Federacja Organizacji Pozarządowych Miasta Białystok serdecznie zaprasza 9 września o 17 na kawiarenkę obywatelską. Porozmawiamy m.in. o formach dialogu społecznego między mieszkańcami a samorządem, praktykach i mechanizmach konsultacji społecznych, budżecie obywatelskim, współpracy samorządu z organizacjami pozarządowymi. Po raz pierwszy kawiarenka odbędzie się w formie debaty oksfordzkiej. Teza debaty brzmi: Białystok jest miastem obywateli. Za lub przeciw tezie wypowiedzą się zaproszeni mówcy oraz wszyscy chętni uczestnicy kawiarenki. Każdy będzie mógł wyrazić swoje zdanie w wystąpieniu, odnosząc się do wypowiedzi innych, przedstawiając własne argumenty lub tylko zajmując określone miejsce na sali. Liczymy na żywą i swobodną dyskusję. W kawiarence weźmie udział Tadeusz Truskolaski, prezydent miasta Białegostoku. 9 września w poniedziałek o 17 spotkajmy się w kawiarni księgarni Spółdzielnia w Białymstoku przy ulicy Skłodowskiej 8.